So.
Cześć.
So.
Właśnie jesteśmy w szpitalu i prosimy tego pana,
Ah, Compi.
który nie wiem jak się nazywa, o miejsce w szpitalu, bo Dionizesa rodzi. Tak, rodzi. Już właśnie rodzi i kiedy w końcu się recepcjonista opanuje, to urodzi. I teraz szybkie obstawienie. Któro? W którym będzie rodzić? W sumie jak ze znajomym prowadziłem tak na zmianę, że sobie sejwy przesyłaliśmy i prowadziliśmy 100 dzieci. Za każdym razem było obstawianie, w którym się urodzi. Długo jeszcze? Panie? Halo? No niby już jest to serduszko. O dobra, idzie. Już, szybciej. Wio. Tak właśnie sobie myślałem, że ona w końcu to urodzi, czy nie. No, jednak urodzi w środę. Także jedyne moje życzenie to, żeby to był chłopiec i żeby to był...
Go.
Żeby się nie urodziły bliźniaki, a nie trojaczki. No to bardzo ciekawie. Dobra, to już tego pana o nic nie proś. I coś się urodzi? Mężczyzna czy dziewka?
Bene.
Już? Długo jeszcze? O, chyba się jednak w czwartek urodzi. A nie! 59. I to jest chłopiec. A imię dla chłopca będzie takie. No bo wiadomo, skoro to są czarodzieje, to przynajmniej ktoś z Harry'ego Pottera musi być. I dobra. Oby było tylko jedno. Jedno jest!
Robin.
Ja sam sobie teraz gratuluję, że tylko jedno dziecko było. Jak dobrze.
Raven Pony Chef.
Jak miło. W końcu jedno dziecko. Dobra. Wio, do domu, szybko. A, i jeszcze taka ciekawa rzecz się wydarzyła. No bo... Dobra, to teraz powiem. Bo Dionizesa sobie ćwiczyła te wszystkie zaklęcia, żeby być do przodu trochę. I w sumie też Celonizes także sobie ćwiczył. I wyćwiczył to, że umie teleportację, także chwała mu za to. Oraz gratulacje, że został ojcem.
Dobra, to teraz przebierz się z tego, nawet nie wiadomo co to jest. A może być nawet w tym różowym. I teraz gdzie jest Severus? <laughs> Mroczny got. <laughs> Nie, ja już to muszę... Przepraszam, musi być do tego screen. Tylko jeszcze ściany podniosę. I jakoś to tak przerobię. Nie wiem, w gimpie i będzie mroczny got. Severus jest mrocznym gotem. Fabuła się zgadza. A. Ale Celnizes tu wszystko ma takie... Ups. Ale Celnizes ma tu wszystko takie... Takie niebieskie. A ja nie chcę duplikować. No dobra, Sefcio, będziesz mrocznym gotem. Jak wyrośniesz, będziesz jak ciotka. Nawet jak ciotki. Nakarm piersią. I teraz... Przepięknie to wygląda. <gasps> Podwójne narodziny, gratulacje, Lukrecja. Będzie trzeba zmienić imię. Jest Ewa. Ło. Mamy... Andromedę ma wnuki. W końcu zaczęło się kuzynostwo. Jej. To jeszcze tak za 3 pokolenia i będzie można robić kazirodztwo. Ale naprawdę się cieszę. Dobra. Chodź poznać swojego wnuka. Tylko niech najpierw będzie do niego dostęp. Dobra. Poprzytulaj. A, nie ma jak. O, i w następnym odcinku będziesz stara. To znaczy twój PESEL będzie nieświeży. O, to przytul, Sefcia.
Oh, so. Oh, la.
Jeszcze może tak Ewę i przytulisz?
Just vote.
Nie, ale to imię będzie trzeba zmienić. Może Leonora? A Kryzotemis jest już w połowie. Nieźle. Co tam trzeba? A, smrodzi. Wstawaj, matka. Zmieniaj pieluchę. Już.
Oh, Yigla.
No, czyli teraz to drzewo genealogiczne będzie raz bardziej rozbudowane, dwa bardziej szersze. A ty gdzie się szlajasz? A, szachy na szynach. Zobaczymy się rano. O, Andromeda ma wkrótce urodziny. Powtarzam, w następnym odcinku będą. Dobra, idź, idź skorzystać. Szybko. I wiecie co? Zobaczcie, co tu się zmieni. I oto co zrobiłem. Przedzieliłem tą wielką łazienkę na pół i zrobiłem dwie małe. Wiem, wiem, to nie wygląda urokliwie, to wręcz wygląda paskudnie, ale w Simsach działam na jedną zasadę. Ble. Ale w Simsach mam jedną zasadę. Funkcjonalność, a potem dekory. Dziękuję. Wiem, nadaje się na polityka, ale takiego marnego. Z tej radości to nawet zapomniałem, że istnieje coś takiego jak ogród. A, no tak, do pracy idziesz. O tym też chyba mi się zapomniało. O, a tu już śmierdzi. A tu już nie ma nic do jedzenia? Naprawdę? O, proszę. Dowód, że urodziło się trzecie pokolenie. To na razie będzie tutaj. To ważny dokument, który udowadnia, że jesteś człowiekiem. To na nic, bo to są czarodzieje. Wiesz co ty nie za? Może jeszcze... A to już musisz? No musisz. Dobra, ugotuj coś na szybko. Co kliknąłem? Tak, ta na pewno, ta. No już. Ale co ja ci ostatnio mówiłem? Weź ostrzegaj, jak to robisz. Będzie fajny screen. Co ci zabierze godność człowieka. Której i tak nie, żeby jesteś czarownicą. Co tam Andromeda? Jedzenie. To może najpierw do ogrodu. Czas zaoszczędzisz. Bierz cały plon. Nie magia. Podlej teren. Coś jeszcze trzeba?
O. Była gdzieś ewolucja? O, tutaj. O. No ale miałeś zrobić coś innego. Dionizesa, opanuj się. Nie bądź jak Bartoleusz. Pracuj ciężko. O. To jeszcze nakarm syna. Jak Dionizosa wróci z pracy, to będzie sesja zdjęciowa. O. Ale za młodego Kryzia to całkiem nieźle zarabia. To jeszcze pokażę, żeby nie było. O. Proszę. Celny Fingard nauczy się teleportacji.
Ah, Gleno Hosey. Uh-huh.
A już ogarnąłeś ogród? Ogarnęłaś, to dobrze. Okej, syna ogarnąłeś. I w sumie jak już są te dwie łazienki tutaj, no to to można już zlikwidować. Wyburzanko. A nie, chwilę, bo tu jest ten obraz. To będzie tutaj. I za co kocham Simsy? Może być łazienka i nie być łazienki. Taką łazienkę Schrödingera. Dobra, zmień stroje. Co chcę? A, jeszcze szafa znikła. No i gdzie ta szafa? W ogóle która to była szafa? Chyba to z miejskiego życia. No, chyba ta. Dobra, zakładam, że ta. Ale tak jakoś teraz tu tak pusto. No, już przewijaj syna. I teraz ćwiczymy. Żeby potem nie lecieć na odchudzaczach.
A te seniory to co, nie wiem, co mogą porobić. Bo szkoły historii by do nich pasowały. Ale nie mam. Dobra, to sobie pogadajcie. A ja zobaczę, jak tam ćwiczy Cezio. Czy równo. Pedro chce do nas przyjść. Ale jego znając, to pewnie będzie chciał na komputery, więc nie. A właśnie, chwila. Tak wy to macie dzwonienia. Nie żyje. Jak ona się nazywała? Dina Caliente nie żyje, ta, która zawsze dzwoniła. Już jej nie ma. W sumie Dina się nadaje do tych wszystkich... No do tych wszystkich, którzy dzwonią przez telefon i reklamują. O, a wy pływacie, tak?
Yabahorn.
Ale chyba kolejnego dziecka nie będzie. Nie będzie, to dobrze. Dobra, to teraz tylko pytanie, jak to zaproponował Kryzio czy Andromeda. Że też im się zachciało na stare lata. O, Andromeda, masz okazję. Do wnuka. Do tego mrocznego gota. Proszę, udobruchaj tego mrocznego gota. Tak się paliła, żeby się nim zająć i teraz nic.
Oh, Yabala. Oh.
Ale wiecie, co będzie śmieszne? Jeżeli... No bo już mam pomysł na Severusa, że będzie takim mrocznym gotem, ale to dopiero będzie mroczny got. <laughs> Taki mocny dysonans będzie miał, jeżeli będzie miał oczy po... Znaczy nie oczy. Oczy to mogą być obojętnie które, ale jak będzie miał włosy po mamie, to dopiero będzie dysonans. I co? I nie ma nic do jedzenia. O, w ogóle jakoś dawno nikt nie chorował. To też takie dziwne. A ten jeszcze trzyma książkę z... Co to było, liceum? Chyba liceum. No wiesz co, to może... Avogadrowa. Taki bardzo chemiczny rodzaj muzyki, Avogadro.
Aha, czyli po prostu takie wariacje. Czyli to mi tak brzmi jak, wiecie, nie, ja mam taką śmieszną historię. Nie wiem, przynajmniej dla mnie była śmieszna. Gram na pianinie od 3 lat, nie, co ja mówię? 3 to będą za rok. Gram na pianinie od 2 lat i na muzyce to chyba wtedy grałem, dobra, nieważne ile ja tam już grałem, ale stało pianino. I wiadomo, jak to bywa, że mało osób potrafi grać na jakimkolwiek instrumencie. Prywatna kompozycja. Gra muzyka o awansie i zatrzymujemy czas. O, a to kto to? Jakaś małyszowa. No, a ta jeszcze popidaje w ten. W szpitalowym. Co chciałem powiedzieć? A, i właśnie to, co grał Celonizes, to mi tak właśnie brzmiało, jeżeli ktoś nie potrafi grać na pianinie, a tak właśnie próbuje pokazać, że ho, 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 że on potrafi grać. I tak to właśnie brzmi. Przynajmniej w moim odczuciu.
Hodge Arugab.
No, to była bardzo śmieszna historia. Co jeszcze możesz? Dużo tego możesz. To graj. Dobra, póki jeszcze pamiętam, to się na dół. Tylko, o, ustaw tło. Co by tak pasowało? Dobra, będzie w niebie. Zrób zdjęcie. Cezio. Już biegiem. Bo za chwilę mroczny god będzie chciał, żeby go tu udobruchać. O. Dobra. To takie. To było duże? Tak, chyba to było duże. Dobra, i jak wyszło? 19, 16, 19. O, wystrój zabawny. Dobra, to to idzie do sprzedania. No teraz wybywaj stąd.
Ah, Alupaz, Grisham.
I w sumie podejdź tutaj. O, gratulacja. Zrób zdjęcie Dionizesie.
Plus
Idzie? Idzie. <gasps> Nie, chwila. Nie, będzie trzeba zmienić. Celonizesowi. Dobra, to teraz zrób jeszcze raz Celonizesowi. No niech się najpierw przebierze. Dobra, jesteś tutaj. Stop, stop, stop. Stroje, zmień strój. I na tu jeansową. I teraz zrób zdjęcie. Nie powiem, jak to wygląda. I pięknie, mam nadzieję, że dobre rozmiary. Dobra, Andromeda, gdzie ty jesteś? W kuchni jesteś. To leć do tego swojego mrocznego gota. Tak, w sumie teraz go będę tak nazywać mrocznym gotem.
Yeah.
Ale ma szybki metabolizm? I okej. To idzie do wyrzucenia. I tak. 17, 15, 7, 12. To to. I teraz Dionizesy. 9, 9, 9, 11, 9, 9, 9, 9. No do sprzedania i to też. No to jeszcze pójdzie na górę. O tutaj. Równo będzie? No chyba równo, chyba. <clears throat> Ciemne drewno i jeszcze... A, ja to chyba w budowaniu trybie robiłem. Ciemne drewno, to jeszcze tryb budowania. I pięknie. Dobra, to było Chryzotemis. Celonizes 2. A, w kwadratowych nawiasach. I jest Celonizes i Dionizesa. Zapamiętanie aż po wieki. Okej, to zdjęcia porobione w końcu. O, no to sobie jeszcze poćwiczą. O, to wiem. Mam pomysła. Tylko czy liczba będzie się zgadzać? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie, nie zgadza się oczywiście. Dobra, to będą mieli w locie jakieś. Dobra, to była biel. Było niebo. To teraz będzie szarość. O, albo czerń. Bo mam teraz taki pomysł, że co pokolenie... Dobra, dla tych, którzy może, mam nadzieję, że w międzyczasie dołączyli, jest taki pomysł, że tu, wszędzie, na tych rogach, będą zdjęcia tych, no, będą zdjęcia dziedziców i ich współmałżonków. I właśnie mam taki pomysł, że co pokolenie to będzie inne tło. Taki mam pomysł. Dobra. Mroczny got już śpi. To śpi i ty.
No. Ciao.
Aha, Dionizesia. Dionizesa potrzebuje do łazienki i się nażreć. Dobra, to jeszcze sobie pobiegnij i w nagrodę coś sobie zjesz i pójdziesz do łazienki.
Ale w międzyczasie już się pożegnam. Może odcinek ten też wyszedł krótszy. Ale cóż, może następny wyjdzie dłuższy, kto wie. A w następnym Mroczny God dorośnie, nie będzie się drzeć, a Andromeda także dorośnie. Więc do następnego odcinka, pa!
Maybe.